Do nietypowej sytuacji doszło w sądzie rejonowym w Przasnyszu. Na rozprawę stawił się świadek, którego stan wzbudził wątpliwości sądu. Jak się okazało, słusznie. Wchodząc do sali sądowej, świadek nie wiedział, że wyjdzie z niej ukarany. Stan świadka od początku wzbudził wątpliwości sądu. W związku z podejrzeniem, że może być on w stanie nietrzeźwości, sąd zdecydował o wezwaniu policji. Świadek został przebadany przez przybyłego funkcjonariusza i okazało się, że był po użyciu alkoholu. Jego wynik to 0,3 promila. Sąd zdecydował o nałożeniu na świadka kary 1000 zł grzywny za naruszenie powagi sądu i wyznaczył nowy termin rozprawy. I tak potraktował świadka dość łagodnie, gdyż w takim przypadku może ukarać winnego karą porządkową grzywny w wysokości do 3000 zł lub karą pozbawienia wolności do 14 dni. Kolejna rozprawa dopiero 28 sierpnia. Będzie na niej zeznawał ten sam świadek. Po więcej informacji zaobserwuj eOstrołękę.